No hej wam wszystkim ludziska, witam was bardzo serdecznie na kolejnym Q&A na moim skromnym kanale. Z tej strony oczywiście Grzechu40, zapraszam do słuchania. Od razu przechodzę do następnych waszych pytań, tego nie było, cytuję. Nagrywasz sporo o Ukrainie i dużo wyjaśniłeś odnośnie koneksji samego Zełenskiego i powodów wykreowania wojny. Było to ciekawe, ale ja dalej nie mogę zrozumieć jednej rzeczy. Przecież w 2022 roku Rosja prawie zdobyła ten kraj, przecież do Kijowa jechał konwój wojskowy ciężkiego sprzętu długi na bagatela 60 km. Czemu nie zakończyło się to zdobyciem stolicy? Przecież ukraińskie wojska były mniejsze i rozproszone, wystarczyło sięgnąć. Słowem, dlaczego bitwa o Kijów była niewypałem? Koniec pytania. No ciekawe pytanie, na które rzecz jasna postaram się znaleźć odpowiedź i zrobię to na tyle rzeczowo, na ile to tylko możliwe. Faktycznie mogłoby się zdawać, że bardzo niewiele zabrakło Putinowi do zajęcia Kijowa. Wojna w pierwszych chwilach od jej wybuchu postępowała jawnie błyskawicznie. Wydarzenia toczyły się jedno po drugim. Świat z przerażeniem obserwował, jak wygląda blitzkrieg XXI wieku i jak kolejne punkty oporu po prostu padają. Stąd też analitycy z zachodu, specjaliści i wojskowi dawali Ukrainie nie więcej niż 2 tygodnie. Dzisiaj już o tym nie pamiętamy, ale takie ówcześnie wieszczono prognozy. Nie ma się czemu dziwić, bowiem Kreml ustalił priorytet na stolicę w Kijowie, notabene ulokowaną dosyć mało szczęśliwie, bo nieopodal granicy z samą Białorusią. Gdy kraj powstawał po upadku ZSRR w roku 1991, najpierw na mocy porozumienia białowieskiego z 8 grudnia 1991 roku, następnie na mocy uchwalenia deklaracji Rady Najwyższej Sowieckiego Sojuza o rozwiązaniu go w trybie natychmiastowym. Dla nikogo nie stanowiło żadnego problemu, że ta stolica jest tam, gdzie jest. Wtedy nikomu nie przyszłoby nawet do głowy, aby były republiki związkowe miały kiedyś ze sobą wojować albo wojować z Federacją Rosyjską. Przecież za czasów Gorbaczowa była ona w impasie. No ale czasy się oczywiście zmieniają, czego dobitnym przykładem są stosunki polsko-ukraińskie. Kiedyś oni mordowali naszych rodaków w Wołyniu, życząc nam zguby. Teraz wyciągają ręce po pomoc, a nasz rząd ochoczo ją przekazuje. Podobnie z ekonomią. Podczas rozpadu ZSRR Ukraina była bogatsza od Polski, miała większe PKB od naszego, zaś przed wojną była drugim po Mołdawii najbiedniejszym krajem całego kontynentu. Zobaczcie, jak ta sytuacja potrafi się zmieniać. I to zmieniać się Można powiedzieć za czasów życia jednego, dwóch pokoleń. W każdym razie zmierzam do tego, iż usytuowanie stolicy po rozpadzie nie należało do najszczęśliwszych i Rosja o tym przecież wiedziała. Jeszcze w pierwszej dobie walk 24 lutego 2022 roku Władimir Putin wysłał wojska powietrzno-desantowe na lotnisko w Hostomelu, położone na północny zachód od stolicy, celem zbudowania tam przyczółku dla zaopatrywania armii, która będzie ją oblegać. Zaopatrzenie, amunicja, jedzenie, żołnierze, paliwo miały być wysyłane drogą lotniczą z północy, z rejonów samej Białorusi, a następnie rozładowywane w Hostomelu, no i przewożone drogą lądową do armii, która to armia docelowo miała stanąć nieopodal. Chodziło także o szybkie przetransportowanie 5000 żołnierzy z grupy szturmowej, którzy natychmiast mieli się udać do Kijowa celem zabezpieczenia stolicy. Przejęcie lotniska się teoretycznie udało, choć operacja nie była zakończona tak spektakularnym sukcesem, jak początkowo zakładano. Armia rosyjska padła bowiem ofiarą własnej propagandy, co jest dosyć kuriozalne, ale niezmiernie prawdziwe. Przekazano jej, że Ukraina jest okupowana. Przez kogo jest okupowana? Ano przez nazistów z Zachodu, że prowadzi się tam eksperymenty z bronią biologiczną na ukraińskich dzieciach, że naziści wybudowali na nowo obozy zagłady, w których masowo utylizuje się Słowian. Ergo Trzecia Rzesza wersja 2.0, podobnie jak w 43 Rosjanie szli tam jako wyzwoliciele z pieśnią na ustach. No a w 43 lokalna ludność im dziękowała za to, że przychodzą. Myślano, że tym razem będzie identycznie, bo czemu ma być inaczej? To stąd, właśnie z hostomelskiego lotniska imienia Antonowa, pochodził słynny cytat z rozmowy radiowej pomiędzy stroną ukraińską a rosyjską, w której rosyjski dowódca zszokowany walkami zadał proste, jak mu się zdawało, pytanie. Pytanie, które przeszło do historii, brzmiało ono: dlaczego do nas strzelacie? Rosjanie nie rozumieli, co się dzieje. Dlaczego nie wita się ich z otwartymi ramionami? Miast tego desant na lotnisko został okrążony i ostrzelany przez lokalną obronę. Mało tego, samoloty transportowe nie mogły wylądować na pasie startowym, który został zablokowany przez obrońców samochodami. Zostały więc same helikoptery, ale desant nie przebiegł zgodnie z planem. Siły obrońców ostrzelały maszyny pociskami przeciwlotniczymi Igła, a także działkami ZU-23. Cztery śmigłowce runęły na ziemię w akompaniamencie eksplozji, zanim zdążyły kogokolwiek zdesantować. Ostatecznie kolejni żołnierze rosyjscy, którzy trafili do tego miejsca, zostali po prostu wystrzelani co do jednego, gdyż nie mieli oni żadnego wsparcia.
Atak zakończył się rzezią, ale nie było czasu na wiwaty, bowiem do Hostomela już zmierzała armia lądowa z północy, z granicy białoruskiej, która przy wsparciu ciężkiego sprzętu przejęła lotnisko nieomal nie ponosząc strat własnych. Hostomel został utracony w drugim dniu wojny, a znajdował się niecałe 10 km od Kijowa, choć ostatecznie na nic się Rosjanom nie przydał, bowiem obrońcy, charakteryzując się wielką trzeźwością myślenia, doszczętnie zniszczyli pas startowy. Jeszcze pierwszego dnia wojny, bo ponownie 24 lutego, do Kijowa wysłane zostały także rosyjskie wojska spadochronowe, które po zdesantowaniu się na ulicach stolicy miały za zadanie ruszyć szturmem na kompleks prezydencki i pojmać Wołodymira Zełenskiego. Na zachodzie Europy się o tym głośno nie mówiły, to były informacje medialne albo w ogóle niepublikowane, albo jakoś tak obok tego głównego nurtu, więc nieliczni o tym wiedzieli, ale tak było. No i cóż, co tu wiele mówić, tutaj także nie wyszło Rosjanom. Oddziały szturmowe nie spodziewały się w cywilnym mieście żadnej obrony, ale takową napotkały. Gdyż Ukraina uprzedzona o ataku przez amerykański wywiad szykowała tę obronę już od jakiegoś czasu, podjęto dwie próby szturmu na zabudowania rządowe. Nie powiodły się one, gdyż jak się okazało, budynki zostały potężnie okopane dobrze usytuowanymi stanowiskami ogniowymi. Oczywiście nie zrozumcie mnie źle, nie przedstawiam Ukrainy jako idealnie przygotowanej i prowadzącej obronę tak jak należy. Tak oczywiście nie było. Kraj nie był gotowy na to, co nastąpiło. Gdyby rząd Zełenskiego potraktował przekaz Amerykanów na poważnie, obwołałby on już masowy pobór przed całym atakiem, wzmocniono by granice i co najważniejsze, nie strzelano by do swoich. Obrona Kijowa była chaotyczna. Nikt nie wiedział, gdzie jest wróg i w jakiej liczbie nadchodzi, kiedy będzie pełna jego siła, to dlatego 25 lutego nad stolicą zestrzelono m.in. ukraiński myśliwiec Suchoj Su-27. Prawdopodobnie zrobiła to ukraińska obrona przeciwlotnicza, myśląc, że wali do wroga. To dlatego 27 lutego mer miasta Witalij Kliczko opublikował informację, iż stolica już jest okrążona, z czego potem się rakiem wycofywał. No ale tak bywa na wojnie, grupy dywersyjne zrzucone w mieście zostały odparte, wystrzelane. Mimo to na przedpolach Kijowa na północy już w jego stronę waliła cała armia lądowa z czołgami, z artylerią na czele. 26 lutego podjęto próbę odcięcia miasta od prądu, atakując elektrownię Trojeszczyny.
A tak się nie powiódł. Po raz kolejny się nie powiódł. Okazało się, że Ukraina okopała także podobne zakłady. Kolejny był szturm na bazę wojskową w dzielnicy Szuliawka, gdzie rozpoczęto ciężkie walki. Już 26 lutego artyleria polowa rozstawiła się w takim dystansie od miasta, iż zaczęła nękać je swoim ostrzałem, ale ataki się nie powiodły, prawdopodobnie ze względu na zbagatelizowanie wroga, a także ogólny próg złego przygotowania. Rosja była odpierana na wszystkich odcinkach, co nie zmienia faktu, iż zgodnie z danymi brytyjskiego wywiadu armia wroga rozstawiła się 31 km od centrum stolicy. Czyli dosyć blisko. Kolejnym planem agresorów było dokonanie przerzutu oddziałów piechoty do centrum poprzez tunele metra ulokowane pod miastem. No, ale psikus, niczego nie zakładający Rosjanie natknęli się po raz kolejny na silnie okopane ukraińskie CKM-y. Rzekomo rzeź w tunelach była kolosalna. Agresor został odparty. Znowu. Chociaż rząd w Kijowie wcale nie był pewien, czy miasto wytrzyma. Wyobraźcie sobie, że choć się o tym również u nas nie mówiło, już 26 lutego, w drugiej dobie całego konfliktu, Zełenski obwołał stan walki cywilnej. Obwieścił, że nieszkoleni mieszkańcy stolicy mają bronić miasta, po czym rozdano im 25 tysięcy sztuk broni z rezerw, 10 milionów naboi, granaty, granatniki i wyrzutnie rakiet. I to nie jest tak, że ja sobie coś dopowiadam, przedłożono ową informację oficjalnie w mediach krajowych, co potwierdził także minister spraw wewnętrznych Denis Monastyrski. I wtedy zaczęły się fajerwerki, które z zainteresowaniem począł obserwować cały świat. Mianowicie 28 lutego w kierunku stolicy z obszarów Prybirska nieopodal Białorusi ruszył słynny konwój wojskowy w kierunku Kijowa. Tym razem to już nie była jakaś niewielka armia, ale potężna plaga. Była to kolumna ciężkiego sprzętu długa na 64 kilometry. I tutaj także ciekawostka, o której wiedzą nieliczni, a warto zdawać sobie z tego sprawę. Konwój, jak dowiedziono po czasie, był wyekwipowany w zapasy wojskowe, które miały starczyć dokładnie na 3 dni wojny. 3 dni. Po 3 dniach w ciężarówkach i czołgach zabrakłoby paliwa, zaś żołnierze zostaliby bez wody, bez jedzenia. Dlaczego? Skąd taka nieodpowiedzialność? Ano z góry, bo ryba psuje się od głowy, jak mawia przysłowie. Jeszcze przed wojną Władimir Władimirowicz Putin zlecił wywiadowi wojskowemu Federacji Rosyjskiej przeprowadzenie gruntownej analizy, a także symulacji tego, jak przebiegnie cały konflikt. Zgodnie z raportem FSB, który niezamierzenie wypłynął na światło dzienne w okolicach końcówki roku 2024, Cała wojna miała się zamknąć dokładnie w 3 dobach. I owa informacja została przekazana na wielu płaszczyznach struktur władzy. Tak mówili generałowie rosyjscy, tak oznajmił sam Aleksander Łukaszenka i to jeszcze przed rozpoczęciem szturmu na Kijów. Taką informację przekazała również redaktor naczelna państwowej telewizji publicznej Russia Today Margarita Simonian. Zatem na tyle dni wyekwipowano wojsko i tak wytłumaczono samym żołnierzom na froncie, o czym wiemy dzisiaj wszyscy, no bo którzy trafili do niewoli, powtarzali to samo, że dowództwo mówiło, iż cała operacja zamknie się w 3 dniach. No i teraz kolejne pytanie, skąd taki optymizm? Powodów było wiele, ale przede wszystkim FSB źle oceniło nastroje w narodzie. Jak wiemy, Ukraina była kiedyś rosyjska, to żadna tajemnica. Mieszkał tam lud o podobnym wyznaniu, tradycjach, kulturze, języku, w którym ciągle drzemał romantyzm związany z dawnym radzieckim imperializmem. Romantyzm, z którym sam się zetknąłem, gdy jeździłem do Federacji Rosyjskiej. Jest to kraj trzeciego świata, nie bójmy się tego powiedzieć, bieda tam piszczy. Ale tak ogarnięty propagandą, iż żyje cały czas wspomnieniem o potędze Sojuza Sowieckich Socjalistycznych Republik. Ludzie co i rusz odwołują się do symboliki ZSRR, czerwone sztandary powiewają na prywatnych balkonach blokowisk, kierowcy dopinają sobie gwiazdy czerwone do samochodów, telewizja, prasa, radio ciągle odnoszą się do wizji komunistycznej przeszłości, przeszłości, w której Sowiety były potężne i ludzkość drżała przed nimi w posadach. Problem w tym, że zgodnie z analizą FSB Ukraina także złożona była z podobnych ludzi tęskniących za starym porządkiem. I wiecie co? To nawet nie było kompletnie mylne, bowiem badania oparto o nastawienie mieszkańców wschodniej Ukrainy, czyli Ługańska, Doniecka, ogółem Donbasu. I tam faktycznie 70% społeczeństwa tęskniło za ZSRR. Opowiadałem wam o tym podczas filmu pod tytułem Cała prawda o wojnie na Ukrainie, czyli odcinek 178 owej playlisty. Mówiłem tam o nastrojach, które panowały na wschodzie Ukrainy jeszcze przed wybuchem wojny. Mówiłem, że gdy w stolicy przeprowadzono rewolucję w postaci Majdanu, no to w Donbasie zorganizowano kontrrewolucję, tak zwany antymajdan, bo podczas gdy ten pierwszy aplikował o dołączenie do struktur Zachodu i przybliżenie geopolityczne do Unii Europejskiej, ten drugi aplikował o przyłączenie do Wschodu i powrót pod rosyjską protekcję. I nie był to mały ruch społeczny, bowiem na ulice miast wyszedł prawie milion ludzi z czerwonymi sztandarami na czele. Czemu?
Bo na wschodzie odbierano rosyjską stronniczą telewizję, bo Donbas to region przemysłowy, dokładniej precyzując ciężkiego przemysłu, który najlepiej funkcjonował pod nadzorem radzieckiej gospodarki centralnie planowanej, to wtedy żyło się tam ludziom dostatnio i dobrze, no a potem wszystko się zepsuło. Przed upadkiem ZSRR ludzie mieli wręcz lepsze warunki bytowe w Donbasie niż w polskim PRL-u, bo mieszkańcy owego regionu ściągali do niego z obszarów całego Związku Radzieckiego za sprawą pracy. Był to jeden kraj i wielu rodowitych Rosjan osiedliło się tam na stałe. Słowem, dane z tego obszaru były mocno niemiarodajne w odniesieniu do całego narodu ukraińskiego i o ile armia Ukrainy stacjonująca na wschodzie faktycznie przeszła na stronę wroga po wybuchu wojny, o tyle ta z zachodu i centrum bynajmniej tego robić nie chciała, a raport FSB mówił zupełnie inaczej. Tak oto wyobraźcie sobie, że gdy na Kijów ruszył konwój wojskowy długi na 64 km, to w jego skład od razu wrzucono wojska defiladowe, trenowane w pochodach, wyposażone w mundury paradne, galowe. Mało tego, wysłano tam czołgi defiladowe, pięknie odmalowane, reprezentacyjne, które, jak się potem okazało, nawet nie miały amunicji. Trudno w to uwierzyć, ale Ukraińcy je potem przejęli i bardzo się na ten widok zdziwili, bo Putin się przeliczył, uważał, że dojedzie do centrum miasta, pojmie Zełenskiego, a ludność lokalna wyjdzie z mieszkań z naręczami kwiatów jak za dawnych lat. Potem wszyscy wezmą się za ręce, odejdą wspólnie, aby w atmosferze wzajemnego zrozumienia, a także przyjaźni bratniej budować nową, lepszą przyszłość. To dlatego oddziały defiladowe, aby od razu z tej samej okazji zrobić paradę zwycięstwa. No cóż, jak to mówią, nadmierna pewność siebie. Choć co jeszcze ciekawsze, najwyraźniej rząd wysłał już dyspozycję do przedstawicieli masowych mediów, aby ci po 3 dniach od początku inwazji opublikowali wiadomości o wielkim, chwalebnym zwycięstwie. Skąd to wiemy, zapytacie, bo niektóre media to po prostu zrobiły. Trzeciego dnia wojny opublikowały w tym samym czasie informację o tym, że wojna jest skończona. Świetnym przykładem jest choćby Państwowa Agencja Informacyjna RIA Nowosti, która opublikowała reportaż o nazwie, cytuję, Nadejście Rosji i Nowy Świat, w którym już ogłoszono zwycięstwo Federacji Rosyjskiej, wieńcząc wszystko słowami, cytuję, Ukraina wróciła do nas.
No cóż, widać było, że reportaż był przygotowany z wyprzedzeniem jeszcze przed całą operacją, a potem bezmyślnie go wyemitowano. Oczywiście Kreml rychło się zorientował, że ich wizja wojny dalece odbiega od stanu faktycznego, ale dalej wierząc w swoją porażającą przewagę, postanowiono zrobić tutaj dosyć charakterystyczną rzecz, mianowicie postawiono ultimatum Zełenskiemu, aby ten natychmiastowo zrezygnował ze stanowiska i proklamował na prezydenta Ukrainy Wiktora Władimirowicza Medwiedczuka, rosyjskiego oligarchę i bliskiego przyjaciela Władimira Władimirowicza Putina. Jak się możecie spodziewać, Zełenski odmówił. Choć tutaj także należy zwrócić uwagę na kolejny ciekawy fakt. Kończąc sprawę raportu FSB, należy zauważyć, iż nie mylił się on tylko w sprawach Ukrainy, mylił się ogólnie w każdym temacie, gdyż analizy wywiadu rosyjskiego określiły, iż w razie wojny Ukraina upadnie, państwa Zachodu się nie opowiedzą po jej stronie, pakt NATO nie zrobi nic, a całe zrzeszenie albo się rozpadnie ze swojej bezsilności, albo w najgorszym razie zdecydowanie osłabnie, przez co kolejne narody bałtyckie przestaną być osłaniane. No cóż, tutaj prawda była zgoła odmienna, różniąca się od wizji Rosjan wręcz o 180 stopni. Osiągnięto odwrotny rezultat. Jak to mawiają Rosjanie, Pribaltika twardo opowiedziała się za Zachodem. Pakt, choć okazał się mocno niedozbrojony, nieprzygotowany, zaskoczony, zaczął inwestować setki miliardów dolarów w zbrojenia. Europa przebudziła się z letargu i poczęła się jednoczyć, zaś na końcu do Paktu Północnoatlantyckiego dołączyły wręcz nowe narody, niezrzeszone do tej pory, takie jak Finlandia w 2023 roku i Szwecja w roku 2024. Słowem, zamiast się osłabić, to pakt NATO się przybliżył i dodatkowo wzmocnił. Powracając jednak do tematu słynnego konwoju wojskowego, Maxar Technologies, specjalizująca się w wywiadzie satelitarnym, dostrzegła wielkie nagromadzenie sprzętu wojskowego już w poniedziałek, 28 lutego 2022 roku. Konwój ruszył z obszarów Białorusi i obrał kierunek na południe do Pribirska, następnie Iwankowa, stojącego na drodze do Kijowa. Szacuje się, iż siły opiewały na 15 tysięcy żołnierzy, artylerię, czołgi, wozy bojowe i samochody ciężarowe. Wszystko osłaniane stanowiskami z pociskami przeciwlotniczymi S-400 i obroną mniejszej skali.
Jak dowiedziono po czasie, Rosjanie byli przygotowani na atak, ale głównie lotnictwa. Zaś nisko przelatujące drony bojowe były w stanie skutecznie niszczyć sprzęt z konwoju. W ten sposób zniszczono minimum 10 samochodów ciężarowych ze sprzętem, 3 systemy rakietowe, 4 działa artyleryjskie i kilka czołgów. Problem w tym, że na tym etapie Ukraina również nie miała zbyt wielu podobnych dronów bojowych. No ale ataki nie następowały jedynie z powietrza. Ukraina bowiem zablokowała trasę przejazdu autobusami i powalonymi drzewami. Wysadzono mosty przeprawowe. Rozstawiono także wojska piechoty, które dokonywały ataków poprzez ostrzał snajperski oraz za pomocą pocisków przeciwpancernych Javelin. Uśmiercono w ten sposób choćby głównodowodzących całą operacją przeprawy. Tymczasem w miejscowościach okalających stolicę wezwano ludność cywilną do natychmiastowej ewakuacji, w tym wezwano do niej mieszkańców nieszczęsnej Buczy, którzy niestety w znacznej mierze nie posłuchali. Oleksandr Syrski, który potem zaczął dowodzić całą sytuacją frontową, ówcześnie został oddelegowany przez naczelne dowództwo do przeprowadzenia obrony stolicy. Całe miasto zostało podzielone na sektory, z których każdy zdawał szczegółowe raporty bezpośrednio na ręce Syrskiego. W stolicy znajdowała się także 72. Brygada Zmechanizowana, którą na wschodzie okrzyknięto formacją nazistowską, a która, o ironio, została stworzona jeszcze 5 grudnia 1941 roku, właśnie z myślą o walce przeciwko nazistom. W każdym razie była to dosyć słynna jednostka na wschodzie, jednostka weteranów z Zaporoża i Donbasu, tak zwani Czarni z Zaporoża, których dewizą jest Ukraina albo śmierć. Powiedziałbym, to nie było zwykłe wojsko, ale coś wyjątkowego, w znacznej mierze złożonego z fanatyków. Słowem, obrona pewna była, w tym także lotnicza, bowiem ukraińskie siły powietrzne poczęły odnotowywać zestrzelenia w myśliwcach odrzutowych wroga. Mijały kolejne dni. Minął luty, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty marzec. Kolumna wojskowa po takim czasie powinna już dotrzeć spokojnie do miasta. Lecz nie dotarła, robiąc przy tym coraz skromniejsze postępy w terenie. Teoretycznie artyleria polowa cały czas ostrzeliwała Kijów z powietrza, ale cóż z tego, skoro główne siły szturmowe pomimo usilnych starań nie potrafiły dojechać.
8 marca słabe postępy konwoju stały się na całym świecie wręcz symbolem. Symbolem fasadowości Federacji Rosyjskiej, która okazała się być kolosem na glinianych nogach, mającym w efekcie liczne problemy wewnętrzne. I choć miasta dalej nie udało się okrążyć pomimo 14 dni walk, rząd w Kijowie założył, że do okrążenia dojdzie, więc 9 marca obwołano ogólną ewakuację cywilną. Do 10 marca z miasta specjalnie utworzonym korytarzem humanitarnym wyjechało, wyobraźcie sobie, 2 miliony ludzi, zaś władze ogłosiły, że zbierają rezerwy żywności na 2 tygodnie oblężenia. Co po raz kolejny pokazuje, iż sami Ukraińcy także chyba nie wierzyli, że obrona potrwa specjalnie długo. Rzeczywistość okazała się jednak jeszcze bardziej rubaszna, bowiem do okrążenia stolicy, jak wiemy, w ogóle nie doszło. Zaś konwój stanął w martwym punkcie. Konwój, który miał tam dojechać praktycznie w 2 dni. Już 11 marca przestał się on w ogóle posuwać naprzód i dla wszystkich stało się jasnym, że siły się nie przebiją, że to będzie zakończone fiaskiem. Teoretycznie Federacja Rosyjska okrzyknęła, że misja została zakończona sukcesem, gdyż udało się zniszczyć pewne terminale naftowe na północ od miasta, no ale nie o to tutaj w tym wszystkim chodziło, nie taki był główny cel tego zadania. Skoro nie udało się przebić do stolicy, rozproszono militaria po okolicznych miejscowościach i lasach. Teoretycznie plan był dobry, problem w tym, że wojskom zaczęło brakować dosłownie wszystkiego. Nie było planu B. Na wypadek, gdyby ten pierwszy plan A nie wypalił, więc nie było także dostaw zaopatrzenia na tyłach, które mogłyby zwiększyć zdolności operacyjne oddziałów. Doszło do tego, iż Rosjanie poczęli wręcz porzucać niezatankowany sprzęt na środku dróg oraz po okolicznych krzakach, aby następnie na piechotę udawać się do okolicznych miejscowości i prosić ukraińskich cywilnych mieszkańców o jedzenie, o wodę i paliwo. Masowo do takich przykładów dochodziło. To dlatego Ukraina dowiedziała się o czołgach szykowanych na defiladę, bo po prostu ich silniki się zapowietrzyły. Zabrakło ropy w bakach, więc je porzucono, potem nie potrafiono odpalić. Ot i taka śmiesznostka losu. Niektóre egzemplarze tego sprzętu nawet nie rozpoczęły nigdy walki po stronie rosyjskiej. Kreml to wiedział, miał zdawane codzienne raporty ze sytuacji, ale było już zbyt późno, żeby się z tego wycofać, a gdy Ukraina zaczęła przeprowadzać swoją kontrofensywę, dla wszystkich stało się jasnym, że te wojska, które raźno i ochoczo ruszyły w szaleńczym pędzie na Kijów, szykowały się na defiladę, No, ruszyły szpilą. To nie było uderzenie ławą, jak za czasów II wojny światowej z zabezpieczaniem własnych flanek, ale wąski rajd na tereny wroga wystosowany celem precyzyjnego uderzenia, uderzenia z zaskoczenia. No cóż, zaskoczenia tutaj nie było, ale były za to siły wroga, które coraz częściej pojawiały się na flankach Rosjan. Dlatego też dnia 31 marca dowództwo podjęło decyzję o wycofaniu owej armii, gdyż to jej groziło rychłe okrążenie. Choć jak wiemy, przewrotność losu to przecież ona miała okrążać. Tak oto rajd nie wyszedł, a Rosja się ośmieszyła. Tym bardziej, że w tamtym momencie naprawdę walczyła jeszcze przeciwko samej Ukrainie. Dostawy sprzętu wojskowego z zachodu na pełną skalę nastąpiły dopiero potem, co dodatkowo postawiło Putina w bardzo niewygodnym położeniu. No bo pobili go ludzie, którzy byli słabiej przygotowani, mniej liczni i ogólnie nierokujący. No ale prawda jest taka, że Blitzkrieg wcale nie jest tak łatwym przedsięwzięciem, jak się z pozoru wydaje. Trzeba go dobrze zaplanować, mieć warianty działań na wypadek jakichś niepowodzeń. Rosjanie ich nie posiadali. Choć o tym, dlaczego dokładnie słynny konwój stanął w miejscu, opowiem jeszcze na kolejnym materiale. Tam podam więcej szczegółów i zrozumiecie już ogólny przekrój przyczyn fiaska całości działań. Dziś będę zmierzał do końca, no bo nie chcę kreować filmu, który będzie miał godzinę długości. Dlatego tutaj się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeżeli uważacie, że tak, że odwalam kawał dobrej roboty, zachęcam do wsparcia mojej działalności. Link do wszelkich form dotacji znajduje się w opisie. Serdecznie dziękuję za każdą złotówkę, która kiedykolwiek się tam pojawiła, gdyż nie czerpię żadnego dochodu z reklam, YouTube za mną nie przepada. Inna forma wsparcia to łapkowanie, subskrybowanie, komentowanie i wyświetlanie, za które także bardzo serdecznie dziękuję. Hej ludziska, cześć, do następnego.